Siema, ja jestem Mr. MCTro, a to Ender 2. Tak, od razu przejdę do tego, że nie będzie, że mapa Enderu została usunięta przeze mnie niechcący. Ale trochę przyciszę dźwięki. Została usunięta i postanowiłem nagrać znaczy no Minecrafta też usunąłem całego .minecraft i postanowiłem, że to będzie Ender 2. Ender 2. I tak, tutaj postaram się, że nie będzie, żeby nie było trudno, znaczy, że nie było nudno. Nie trudno. I tak. Dlaczego też w ogóle nie było dawno odcinków? Jak wiecie, szkoła się zaczęła. Sprawdziany na początek były. No i w ogóle. Trzeba się wziąć też uczyć. Odcinki chyba będą powstawały, kiedy będzie sobota, niedziela, coś takiego. Nie wiem, postaram się jak najszybciej. I tak, jak widzieliście, o, to nie jest premium, to jest Mineshafter. Premium nie kupiłem. Nie wiem, czy kupię, czy nie. Tak, pelerynkę też sobie dodałem. A jest też mod na pelerynkę. Ale dobra. Ważne, że chociaż jest Mineshafter. Tak, chwileczkę. Tak. No dobrze. Myślałem, że drewno mi się zbugowało, ale nie. Tak. Jak widać na mapie pobrałem inną mapę, naszą minimapę i nie mam tam tych już modów, co miałem, radaru i inne. Tak, sobie tylko wgrałem minimapę. Gram może mody inne, ale nie wiem kiedy. Tak, mam minimapę, ale inną trochę, która też mi wskazuje moby. I czym jaśniejsze to kółko, to To mob jest o, tak jak teraz na powierzchni, a czym ciemniejsze to może być wyżej albo niżej ode mnie. Też na fajny sposób. I jak jest biały, to nie groźny. Jest ten mob, albo niebieski to jest wodny, albo czerwony to znaczy, że jest groźny. Czyli creeper i tak, drewno sobie zbieram. Tak, coś jeszcze. Tak. Co do góralskiego koryta będzie też nagrywane i co do Mister MC Troll na serwerze też będę nagrywał. Lecz od teraz tak często nie będę. Często nie będę, bo kurde, coś laguje. Często nie będę, ponieważ kurwa, bo jest szkoła. Nie wiem. O, coś. Nie wiem. O. Będzie. Dobra. Teraz tak. A, tak. Craft zrobię. Tak. Dobra. Jak mam węgiel, to wykopię. Po co mam przechodzić w jedno miejsce dwa razy? I co? Dobra. Tak, odcinki nie wiem, ile będą minutowe jeszcze. Teraz. Od tego momentu. Że chyba będą trochę krótsze niż wcześniej. Bo ja też ostatnio też czasu tak za bardzo nie mam. Ale będą się pojawiały odcinki.
Dobra. Craft zabieram. Chyba tutaj na tej górze się jeszcze da, bo w tej górze. To zależy. Chyba wiem, dlaczego mam lagi, ale znaczy te nie się, ale to później zrobię już w następnych nagraniach. Chyba przez Skype'a. Przez Hamachi. O, tu będzie mój pierwszy domek, bo i niedługo główny dom. I postaram się robić filmy. Jak w ogóle będę coś robił na przykład w domu czy coś. Postaram się, by się to widzieli. Dobra. Tu będzie mój pierwszy dom. Wiem, że chyba ten odcinek będzie trwał 15 minut. A jak już do czasu wrócę. Najdłużej nie wiem, ile będzie trwał. Chyba do 20 minut. Jak się tak uda. Znaczy no uda się. Udało, to by się udało. Ale nie wiem, czy będę miał czas, żeby do 20 minut nagrywać. Ale nie bójcie się, będę nagrywał. I tak w ogóle to też dziękuję tym osobom, którzy mnie zasubskrybowali i weszli na mój kanał. Tak. Dzięki wielkie. Dobra. Do. Takie coś.
Drzwi. I właśnie, jak chcecie zobaczyć mój skin, to po prostu wystarczy też, no bo muszę znaleźć jakiś temat, bo nic nie gadam ostatnio. Chcecie zobaczyć mój skin, to pobierzcie sobie Minesheltera i możecie zobaczyć mój skin. Jak się nie mylę, to on powinien też być na D Skindex, jakoś tak to się nazywa. Tam chyba powinien być ten skin. Tylko teraz nie pamiętam, pod jaką nazwą go dałem. Chyba Szkielet Survival czy jakoś tak. Nie pamiętam. Ale wiem, że pierwsza nazwa to jest szkielet. I chyba to będzie szkielet survivalowiec albo survival. Nie wiem. Dosłownie. Więc jak chcecie, to sobie poszukajcie. Bo ja nazwy nie pamiętam dobrze. Tak. No. Dużo węgla. O, i teraz jak można, teraz można zaobserwować. No, ktoś mi pisze teraz jakieś wiadomości na Hamachi. Jak, kurde, no nie pisz mi to. Ale można zaobserwować na minimapie. Takie właśnie teraz czerwone punkciki to są potwory, jak to mówi, ja mówię na to moby, które się teraz zespałniły w nocy. Zespawnowały. I no i to jest dla nas bardzo złe, że one się spawniły. Dobra. To będzie coś takiego, że jeszcze będę. Albo wiem co to. To będzie taka jakby sypialnia.
No. Tu będą dwa łóżka, tak też będę musiał więcej wełny nazbierać. Ach, kilof. Właśnie. Zrobię już dwa, żeby nie biegać. Tak. Dobra. Nie, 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 nie. Albo dobra. Tak niech będzie. Tutaj jedna pochodnia. Dobra, łóżko. No, jest już dzień. Muszę łopatę zrobić i nakopać trochę piachu na szyby. Dobra. O, wodę popsuję. No dobrze, że to jest glina. Nie. Dobra, trzeba pozbierać <clears throat> glina, bo glina się przyda na coś. I piach. Dobra. No. No piecyk. <clears throat> Trzeba zrobić. A zrobię trzy.
No, tu będzie. Już wiem, co tu będzie. Tu będą jakieś skrzynki, właśnie teraz robię. Nie. Trochę odcinek będzie dłuższy. No, dokończę to. Skrzynię. Dobra. Tak. Zaraz. Czy tak? Tu. No dobrze, dobra, już wiem. Tak. Tu. I tu. Nie. Jest. No. I tak. I jeszcze raz, jak coś, sorry, że nie nagrywam na tamtej mapie. Ale tak jak mówię, usunąłem .minecraft. I dziękuję jeszcze raz za tyle, no za subskrypcję i za wejście na mój kanał. No i tak, no i do zobaczenia w następnych odcinkach. Żegnam was, subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Na razie, pa.